Tego anioła, prawda, idzie spotkać swą przyszłą narzeczoną i tak mu sugestywnie ten Azariasz tą Sarę odmalował, ten się, ten się w niej zakochał, że nawet zanim ją jeszcze zobaczył. Potem mamy oczywiście poemat zako- namiętnie zakochanych w pieśni nad pieśniami. W małżeństwie przypisywano wartość wielką dla człowieka. Niewiastę dzielną któż znajdzie, jej wartość przewyższa perły. Mówi Księga Przysłów, a perła to w starożytnym świecie najcenniejszy klejnot, tak jak brylant dzisiaj. Szczęśliwy, kto ma dobrą żonę. Używaj życia z ukochaną żoną po wszystkie dni marnego twego życia. Pij wodę ze swojej studni, wesel się żoną twojej młodości. To już jest sygnał, że małżeństwo traktuje się jako coś trwałego. Spraw, byśmy się razem mogli zestarzeć. Modlitwa Tobiasza o zawarciu małżeństwa. I tu przechodzimy od tej wartości małżeństwa, dobrej żony, dobrego męża, do trwałości małżeństwa. Często się tak mówi, że w Starym Testamencie to były rozwody, a Nowy Testament je zniósł. To jest duże uproszczenie. O rozwodach powiem sobie jeszcze osobno nieco później, natomiast tu podkreślę te teksty ze Starego Testamentu, które bronią trwałości małżeństwa właśnie. Wprost albo pośrednio. Wprost to mówi bardzo pięknie Księga Tobiasza, zresztą to jest w ogóle jedyna część Biblii, która jest właściwie w całości przyznać poświęcona losom rodziny. Ja bym chętnie Państwu to zadał jako lekturę domową, tym bardziej, że jest to bardzo przyjemna też lektura, żywo napisana i przygodowa w pewnym sensie. Pokazuje bardzo pięknie i miłość małżonków, i miłość rodziców i dzieci. Otóż w Księdze Tobiasza jest taka formuła zawarcia małżeństwa, że ojciec, powierzając córkę zięciowi, mówi: jest ci dana, zgodnie z prawem mojżeszowym, na wieki. Czyli pojmuje to małżeństwo jako trwałe. Nie tylko tam to jest. Mamy też w księdze proroka Malachiasza potępienie rozwodów. Oburza się prorok na tego, który porzuca swoją żonę. Mówi: ona była twoją towarzyszką, żoną twojego przymierza. Nienawidzi Jahwe rozwodzenia się. To się często zapomina o tym, że tu Stary Testament przygotował tą naukę, którą znamy i że to nie należy mówić nauka Kościoła, gdy mowa o nierozerwalności małżeństwa, bo to jest nauka Pisma Świętego.
W wielu innych miejscach spotkamy odblaski tej zasady. W Księdze Syracha prorok, ten mędrzec narzeka na złą żonę. Bo też takie bywają, mówi, że lepiej mieszkać ze lwem i smokiem niż ze złą żoną. Ale nie proponuje rozwodu. O dziwo, byśmy oczekiwali, no to trudno, jak to powiedziała mi pewna młoda absolwentka teologii niedawno. No jak się nie układa, to można się rozejść. Jak widać, teologia spłynęła po niej jak woda po gęsi, ale bo taka jest <laughs> mentalność dzisiejsza okazała się ważniejsza dla niej, ale właśnie autor biblijny tak wcale nie myśli. Jest nieszczęściem zły małżonek, ale, ale on pozostaje małżonkiem. Ale oczywiście to nie jest jedyna możliwość, bo Biblia przedstawia przecież wspaniałe wzory kochających się małżonków. Izaak i Rebeka w Księdze Rodzaju, Elkana i Anna w pierwszej Księdze Samuela. Te trzy pary z Księgi Tobiasza, parę rodziców i para młoda, Zachariasz i Elżbieta w Nowym Testamencie. Małżeństwo Hioba też mimo nieszczęść jest, wydaje się, udanym małżeństwem. Czyli, przypomnę raz jeszcze, wizja małżeństwa jest generalnie pozytywna. Małżeństwo jest uważane za szczęście dla człowieka, tak dla mężczyzny, jak dla kobiety. Daje i radość pożycia, i wzajemne wsparcie, i przede wszystkim potomstwo. Jak najbardziej jest uwzględniony element erotyczny, którego pieśń nad pieśniami jest koronnym przykładem. Przedstawia bowiem ona, i to przy pomocy dość śmiałych, trzeba powiedzieć, porównań, miłość zmysłową dwojga narzeczonych. Wreszcie o ważności, godności i pięknie małżeństwa świadczy to, że Stary Testament używa go jako materiału do przedstawienia więzi z ludzi z Bogiem. Nie znalazł autor biblijny lepszego obrazu dla pokazania, jak Bóg kocha Izraela. Pokazał bowiem Boga jako męża dla Izraela, który jest żoną. I mimo że ta żona bywa niewierna, Bóg nadal swój lud kocha. I teraz, gdy przejdziemy do Nowego Testamentu, to zobaczymy podobne elementy wizji małżeństwa. Też trwałość.
Znany tekst z Ewangelii Świętego Mateusza, gdy faryzeusze spytali Jezusa o to, czy jest dozwolone się rozwodzić, czy odsyłać żonę dosłownie. I dowiadujemy się w odpowiedzi, że Jezus, powołując się na fakt stworzenia, który po stworzenia człowieka jako mężczyzny i kobiety, zarządza, że co Bóg sprzągł, człowiek niech nie rozdziela. I te słowa powtarzane są w liturgii sakramentu małżeństwa. Zacytowałem słowa Jezusa w wersji, co Bóg sprzągł, człowiek niech nie rozdziela, bo tam jest użyte takie bardzo konkretne słowo, nie co Bóg złączył, co Bóg razem zaprzągł jest po grecku. Obraz jarzma, takiej ramy chomonta, do którego wsadza się głowy dwóch wołów, bo dwoma normalnie rano i te dwa woły razem ciągną pług. To tak jak w polskim powiedzeniu, razem ciągnąć swój wózek. To jest obraz małżeństwa jako wspólnego trudzenia się w ścisłym związku. I człowiek ma nie rozdzielać tej pary, która się do tego wspólnego życia połączyła. Mamy też podobne zarządzenie w pierwszym liście do Koryntian, gdzie przytaczając słowa Jezusa stwierdza święty Paweł, że, prawda, żeby żona nie opuszczała swojego męża, a mąż żony. I nawzajem jedno drugiemu, do jedno do drugiego należy, nie może odmawiać współżycia z powodu jakichś nawet pod religijnym pretekstem. I wreszcie, jakby u krańca tego biblijnej nauki o małżeństwie, przypomnę tekst z listu do Efezjan, często czytany też przy, przy sakramencie małżeństwa i bardzo słusznie, bo on podsumowuje jakby naukę biblijną o małżeństwie. Bądźcie sobie wzajemnie poddani w bojaźni Chrystusowej. Żony niech będą poddane swym mężom jak Panu, bo mąż jest głową żony, jak i Chrystus głową Kościoła. On zbawca ciała. Znaczy jak Kościół poddany jest Chrystusowi, tak i żony mężom we wszystkim. Mężowie, miłujcie żony, bo i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie. Mężowie powinni miłować swoje żony jak własne ciało. Kto miłuje swoją żonę, siebie samego miłuje. Przecież nikt nie odnosił się z nienawiścią do własnego ciała. Taki Chrystus i Kościół, bo jesteśmy członkami Jego ciała. Dlatego opuści człowiek ojca i matkę, a połączy się z żoną swoją i będą dwoje jednym ciałem. To jest oczywiście powtórzenie Księgi Rodzaju. Tajemnica to wielka, ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i Kościoła.
W końcu niechaj każdy z nas tak miłuje swego żonę jak siebie samego, a żona niech odnosi się z czcią do swojego męża. Tu padło słowo tajemnica, które jest tym samym co słowo sakrament, bo po grecku to jest jedno słowo, mysterium brzmi po grecku. Czyli mamy małżeństwo jako instytucję opartą o miłości, także zmysłowej, trwałą, błogosławioną przez Boga, powołaną do płodności i obrazującą miłość Boga do ludzi, Chrystusa do Kościoła. Wizja wzniosła, ale przede wszystkim, co mówiłem na początku, pozytywna. Mimo słabości konkretnych małżeństw mamy tu wysoki punkt odniesienia. To zresztą jest właściwość całej etyki biblijnej chrześcijańskiej. Niech Państwo zauważą, że w chrześcijaństwie i Biblii to chodzi o pokazanie właśnie człowiekowi wzoru świętości, wzoru idealnego. Wiadomo, że my go nie całkiem potrafimy naśladować, ale jednak potrzebujemy takiego szczytu góry, na który patrzymy. Dlatego Pismo Święte mówi, żeby naśladować Boga, co się wydawałoby rzecz niemożliwa. I dlatego stawia ambitne wymagania moralne, które wydawałoby są nie do wykonania. Ale jednak człowiek potrzebuje nawet w takim praktycznym sensie idealnego wzoru. I Pismo Święte taki idealny wzór rysuje. Dążmy do niego na ile możemy. Nie znaczy to, że trudności są pomijane. I ta trudność w postaci rozwodu też jest podejmowana. Już mówiłem, że w Starym Testamencie to, i tym bardziej w Nowym, możliwość rozwodu jest w zasadzie zakwestionowana. Jednak są pewne wyjątki.